Cześć, jestem Izitap, witam w kolejnym odcinku Zelda Return of Hyrule. Tak jest. I idziemy do chyba zimy. Jeżeli ten kluczyk jest do zimy. Ale wydaje mi się, że jest do zimy, bo chyba nie ma innej zamkniętej bramy. Oby. Tak jest. I mamy zimę. Dość szybko się w nią zamienia. Nowa muzyka. Mroźna. Tym, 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 tym. Tym, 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 tym. I nadal nie mam bomb. Nie mam bomb. Ale jest jakiś wodospad, w którym coś może być. A może za? A jednak za. Ale wejdźmy też na górę. Wow! Jak ja to zrobiłem? Wow! <laughs> To jest dziwne. Dość szybko wchodzi po tej wodzie. No, zejść jeszcze nie mogę teraz. Dobra, sprawdźmy, co tu jest. Tu jest śnieg na wodzie. Wygląda jak trochę jak kanały. I jakby jest rozwalona kopalnia albo labirynt. Czy ja tu coś znajdę ciekawego? Jakieś przejście? I raczej nic więcej. Kolce. Drabinka. Tutaj jakieś zejście na dół może. Chociaż może pierwsze po drabince wejdę. Oh my god! Dobra, to był zawalisty skok. Dobra. Jestem ciekawy, czy ja tu miałem wejść, ale... Ała. Ale bardzo mnie to ciekawi. Aha. I aha, i drabinka jest. I jest dźwignia i skrzynka. Pusta skrzynka? Jestem ciekawy, co zrobiła ta dźwignia. Ale dlaczego tu jest pusta skrzynka? Dźwignia coś zrobiła. Tylko ciekawe co. Ale czego jest pusta skrzynka? Nie podoba mi się pusta skrzynka. Zejdźmy na dół. Może coś się otworzyło na dole? Ała! Uff, ćwiartka serduszka, dobra.
Coś czuję, że zaraz tą ćwiartkę stracę. I będę musiał wracać z samej góry. Tak myślałem. Czy ja na pewno tędy wcześniej schodziłem? Tak. O, teraz trochę więcej. Dobra. Drabinka w dół? Może niekoniecznie w dół. Aj! No jak? Przecież nacisnąłem dźwignię. To się nie powinno resetować. No kurde, to nie to? To po co mi ta dźwignia była? Ała. Dobra, trudno, będziemy musieli to zostawić. Może kiedyś tu wrócę. Może zdążycie mi napisać w komentarzach, zanim skończę tą mapkę. I sprawdzimy, co tutaj jest. Wyjdźmy sobie stąd. Oj. A, już wiem chyba, dlaczego mi to tak szybko na górę wywalało. Tutaj się nie można topić w ogóle, nie można pływać. Heh. Dobra. Całkiem fajne. O, jakie fajne schody. Co my tu mamy? Tutaj coś mamy? Nie. Tutaj zawalone wejście. Pewnie dostanę bomby niedługo. Fajnie, fajnie. Nawet nie zdążyłem tabliczki przeczytać. Co my tu mamy? Jakieś miasteczko mamy. O, strażnik chyba. More Village. Tak, to samo. Dobra. Sprawdźmy sobie, co mają do powiedzenia NPC-ci w tej wiosce. Guard. I'm watching you. Fajnie. To wygląda jak Companion Cube z portala. Dziwne klocki. Krzesła. Jakieś wejście. Closed. <laughs> Nawet nie wiedziałem, że na te drzwi się da kliknąć. Muzeum? Maror.
Only watch. Mogę to wziąć za nic. 10 receive. Nie mam 10 drzewa niestety. Ale mogę to wziąć za nic, a on mi mówi, żebym nie kradł. Ciekawe, co by się stało, jakbym wziął. Może na razie nie będę brał. Może później. O! 20, nice. Dobra, stąd się nigdzie nie dostanę. Dalej. O, co my tu mamy? Co to jest? Mamy serduszko za 2. Tam mogę wziąć za darmo takie coś. Ale co to jest? 10 za 10. Może na razie brał nie będę. Aha. Aha. Tak, muszę znaleźć list, a on... Kurde, list? Aha. On mi da list, jak mu dam pewnie to 10 drzewa. Dobra. A na razie to jest zbyt niebezpieczne dla mnie. Coming soon, no nie. Sing a song, please. Tam byłem? Byłem. Byłem i był ten czerwony kryształek tam był. Wow, jaki tam jest duży, duży dungeon. Bombs? O, bombs. O, fuck. Kurde, ja tylko... No ale nie no, potrzebuję bomby. The fuck. The fuck. Ej, co się stało? Ja nic nie kupiłem, co jest? Gdzie moje kryształki? The fuck. Ej, no bez jaj. Gdzie są moje kryształki? Tak się nie będziemy bawić. Nie ma opcji nawet. Zniknęły mi kryształki, no co jest? Wiecie co, lepiej jak wezmę sobie tak 20. Do 25. Może się coś zbugowało. Kurde. Perfidnie było 25 kryształków, no bez jaj.
Gdzie są te bomby niby? Ej, no kupiłem bomby, ich nie ma. No to jest dziwne. O, zajebiście, teraz jeszcze mi zniknęły ostatnie 5 kryształków. Co jest do jasnej cholery? A miałbym te 5 bomb i bym otworzył ten lodowy dungeon. <laughs> Mushrooms tu. Deku nuts. Wow! <laughs> Zabił mnie. Gdzie są moje bomby? No teraz już straciłem nawet wszystkie kryształki. Ale łup mam, co ukradłem. Kurde, ej, no nie. Powinienem mieć 5 bomb. I to nawet... Ja pierdzielę. Co to ma być? Biorę bombę i wysadzam wejście. No nie ma opcji. Przecież powinienem mieć 5 bomb. Kurde, no coś się zbugowało, no. Czy ja teraz znajdę te bomby? Są. O chuj. Powinienem mieć w ręku 5 bomb. No bez jaj, jaki bug dziwny. Ojeny. Dobra, wiecie co ja tu zrobię? Cięcie. Napiszę do twórcy mapy i może to naprawi. Nie wiem, czy on o tym nie wie, czy jak, ale nie mam bomb. Może przeinstaluję mapkę, zobaczymy. Spróbuję to naprawić i się widzimy. Więc pewnie dla was zaraz wracam, ale dla mnie pewnie dużo czasu wracam. Tak. Więc wracam. I jestem z powrotem. Dla mnie to było bardzo długa chwila, bo jakieś 2 tygodnie. I od razu dla ludzi, którzy będą oglądali AdventureCrafta, znaczy tą mapkę dokładnie, to gdzieś przez wakacje nie mam za bardzo czasu na tych wakacjach, bo pracuję i odcinki będą się pojawiać bardzo rzadko. Już od długiego czasu nie było odcinków, ale i tak nie udało mi się naprawić tej mapy, dałem sobie tylko 5 kryształków i postanowiłem, że rozwalę sobie po prostu tą ścianę, bo coś się naprawdę zepsuło z tymi bombami. Tylko pierwsze muszę znaleźć młotek, on pewnie jest na końcu, właśnie. Tak, tutaj mam wejść. Mogę sobie rozwalić też więcej. No załóżmy gdzieś, że gdzieś tak.
To wrzucić, to wyłączyć, wyłączyć F4 i już można iść dalej. Można i nie mam oliwy, wszystko się wytraciło. Trudno. Ała! <laughs> Mam nadzieję, że będzie dość jasno tutaj, bo i tak nie mam ała pieniędzy. Temple of Ice. Szukaj kamienia, lodowego kamienia. Dobra, tu jakieś wejście. Tutaj zamknięte, dobra, żadnej skrzynki nie widzę. Więc wejdźmy tu. Szkielecik z łukiem. Tylko jeden na szczęście. Czy coś jest tutaj? Nie. Wow. Kolce. Sprawdźmy, czy tutaj jest jakieś... Może coś. Pojawi się ścieżka. Świeci się ta latarnia, czy nie? Nie, nie świeci się, dobra. O, dźwignia. Wow. <laughs> No, ale co ona zrobiła? Aha, coś będzie bić. O, lodowy szkielet. O nie. O nie, lodowy szkielet. A, o tak, lodowy szkielet, dobra. Bo właśnie przypominam sobie z którejś z map, że nie da się rozwalić mieczem normalnego, znaczy normalnego, lodowego szkieleta. Da się go rozwalić ognistą różdżką i pewnie też ogniem. Tak jest. Ha. O. I się też pojawiło to. Tutaj coś jest? Nie. Gdzieś jakaś skrzynka może ukryta jest? Chyba też nie. I nie lubię tego skakania. Tam się mam dostać. Aj, i zaraz zginę jeszcze dodatkowo. Właśnie teraz. Nie pojawi się już znowu? Nie, dobra. Aj, dobra, to cały czas będę W trzymał. I jestem, dobra. Jakieś szyby? Po co one tutaj? Tutaj coś jest? Stone tylko. Po co te szyby? Kurde, tyle nie nagrywałem, że znowu mam ochotę. I to straszną na nagrywania. Mam nadzieję, że ta mapa mi się za szybko nie skończy. Czy ja rozwalę te szkielety? Znaczy, <laughs> kurde, co ja gadam, slajmy? Jest też lodowe? Raczej nie. Więc odepchnijmy ich. I pewnie się pojawi ogień. Albo, o, fuck, jaki fajny efekt. Ale zawalisty efekt. I dźwięk też nawet jest.
One mają tam wskoczyć, czy ja mam tam wskoczyć? Fuck. Najpierw wepchnę je. Kurde. Nie no, przeskoczył. Ale ciężko, dobra. Ha, drugi też wpadł. O, dobra, to jednak oni mieli tam skoczyć. O. Tylko... Ja ich tylko... Aha, tu się otworzyło, dobra. Mam nadzieję, że tu nic nie ma, bo oliwa mi się skończyła i tak nie mam hajsu, żeby kupić więcej. O, woda. Dobra, tu spłynęła woda. A co jest po drugiej stronie? Tutaj. Chyba pierwsze tak jest. Pierwsze miałem iść tam. A, no i dobra, już się bałem, że się utopię. A tutaj się tak szybko pływa. Dobra. Dobra. Skakanie. O nie. Czy nie? Nie, nie skakanie, dobra. Te murki mnie zmyliły. Czy coś tutaj jest ukrytego? Chyba nie. Czyli takie pomieszczenie, czy tam kawałek dungeonu tylko dla wyglądu? Nie. Chym. Z chęcią bym poszedł tam. Ale mi się raczej nie uda. Aha, zaraz tam pewnie pójdę. I zaraz będę musiał skakać. Najpewniej tak będzie. A na pewno mogę tak zrobić. O, prawie spadłem. Dobra. Nie! O nie! Za szybko. Czy nie? Nie, ja tu nie mogę chyba pójść. Nie, no raczej mogę. Fu. Zwaliłem to i to bardzo. <laughs> Tylko czy tam doskoczę? Spróbujmy raz. Tylko tym razem spróbuję zaskoczyć gdzieś tutaj. Dam radę tylko tutaj. Fu, zaraz zginę jeszcze. Co daje mi ten dust? Nic nie mogę z nim zrobić chyba.
Oni chyba już nawet we mnie nie strzelają teraz. Ja pierdzielę. Tylko zaraz się pozabijają, zrespi się nowy i znowu będzie strzelał we mnie. We mnie. No jak? No, nie mówiłem? Dobra, może mi się jakoś uda. Ale skill. <laughs> Oj, chyba tu nie zaskoczę. Chyba jest za daleko. Zdecydowanie. Dobra, to tylko niepotrzebnie straciłem czas. Dobra, to już idźmy tam. Jakieś kraty tu są. Jakieś przejście zamknięte. Tam też jest zamknięte miejsce, przejście do bossa. Dużo kolców. I jakiś most. <laughs> W ścianę wleciała kamera. Przejdźmy się najpierw dookoła. Może coś tu jest schowanego? Jakiś nowy mieczyk może? Albo coś. Tutaj jeszcze nic. Z tego co widzę. Chyba że to jest lód na ziemi. Nie. Niepotrzebnie tu wchodziłem. Więc sprawdźmy, co jest po drugiej stronie. Skrzynka z bumerangiem. Tak myślałem, że będę tam musiał rzucić bumerang. Spróbujmy sobie... O! Aha, niewidzialna ściana. Dobra. A chciałem sobie przejść szybciej, albo tam zejść nawet. Ale się niestety nie udało. Kurde, jestem ciekawy, jak to jest z czasem. Ale najpierw bumerang. Bumerang. Hym. Gdzie ja mam nim trafić? Jest, udało się. O. Już myślałem, że znowu będą jakieś problemy. Skrót. Chyba że tu się coś jeszcze otworzyło. Czy tu było to przejście? Tam raczej bumerangiem nie dorzucę. Chwilę. Tutaj gdzieś? Tam gdzieś jest. O, widzę ją, widzę ją. Kurde.
Jest, o! <laughs> Ale ledwo ją widać, jakbym nie użył F4, to bym pewnie jej nie znalazł. Musiałbym mieć latarnię. A to trochę daleko. Żeby się wrócić. O, jakaś walka będzie na pewno. O nie. W skrzyni pewnie jest różdżka. Albo i nie. Tutaj chyba różdżki nie będzie w ogóle. O fu. Aha, zajebiście. Może się rozmrożę. Rozmrożę. Przed serduszko. Serduszko. No nie. Nie walcie, że mi się mapa zbugowała. No nie. Oh my god. To co? Dalsza część mapy jest efektem mrozu? Mało trochę widać, ale spróbujmy. Może zaraz spotkam jakiegoś szkieleta, który mnie uderzy tym mrozem i się odbuguje jakoś. Miejmy nadzieję przynajmniej. Ale coś tam niby widać. Fajny efekt jest z tego mrozu. Na razie go zostawmy. A te kraty to co? Zajebiście! Zbugowała mi się mapa chyba. Czy nie? Nie, nie, dobrze, jest wszystko dobro. Smolki. A, sam początek dungeonu. Dźwignia, ale tam nie dostanę raczej. Muszę się wrócić na sam początek dungeonu. Czyli, że źle poszedłem wcześniej. Oh my god, bardzo źle poszedłem. Tutaj nawet nie zejdę już teraz. Więc widzimy się tam przy tym kluczyku, zaraz wracam. I jestem już prawie przy tym wyjściu. Dobra. I odbugowało się, samo się odbugowało. Samo nagle zniknęło. Sam nagle zniknął ten efekt. Bardzo się z tego cieszę, sorry. I są te drzwi, które nazwałem kluczyk. <laughs> Nie. Na szczęście coś tu jeszcze jest. Zaraz, ja zrobię jednak to cięcie i sprawdzę, ile się nagrało. Cięcie, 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 zaraz wracam. I niestety muszę już kończyć, bo odcinek jest już trochę za długi, więc komentujcie, subskrybujcie, 30 łapek w górę i na razie!